A więc ogólnie sprawa mega prosta. Jedyne co musimy zrobić, no to w sumie nawet nie musimy podnosić auta, wystarczy, że skręcimy mocno kołem. I w tym miejscu mieści się nasz czujniczek w pojemniku od płynu do spryskiwaczy. Ja oczywiście udogodnię sobie to ze względu na to, że mam podnośnik i odkręcę te koło, bo w sumie co mi zależy. Pierwszy etap pracy za nami. Teraz musimy odkręcić te śrubki, które mieszczą się tu, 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 tu. I wydaje mi się, że będzie na tyle elastyczne, że sobie je po prostu odegniemy. Ok, a więc mamy nasz czujnik, mieści on się tu. Polecam najpierw ściągnąć wtyczkę. Przekręcamy. Przekręcamy i wyciągamy na dół. Tadam! Dobra, ja już mam nowy. Wystarczy go wsunąć, wkręcić i po robocie. Podłączamy kabelek. Voila, nic prostszego. Teraz skręcamy wszystko.